Cześć Wam, dzień dobry, witajcie w poniedziałek. Powiem Wam szczerze, że potrzebne mi było kilka dni takiego oddechu i po prostu złapania <laughs> swoich myśli i to było bardzo dobre rozwiązanie. Myślę, że reset w ogóle od takiej pracy umysłowej dobrze, dobrze robi. No, tak więc witamy z nową energią na pokładzie. Tak w zasadzie jak przyjdzie taka chwila drzemki, to nie wiem, za co mam się złapać, ale chyba najlepiej na nic. Też sobie dać chwilę i po prostu działać na spokojnie. Ogólnie to Wam powiem, że totalnie nie wiem, co mam zrobić z włosami i fryzjer pewnie będzie po świętach. E, tylko że nie wiem, co mam zrobić z strzyżeniem, bo powiem Wam szczerze, że czuję się lepiej w krótszych włosach, ale jak teraz skrócę i będą mi się cały czas majtać, no to tak też nie za bardzo, bo y, często chodzę w związanych. Tak więc zobaczymy. Na pewno będzie mocne odświeżenie koloru. A czy cięcie mocniejsze? Zobaczymy. A ja tu ci miałam reklamę kręcić. Kosiarki, najnowszej. Taka trawa bujna, jak nigdzie. Nawet koniczyna jest. I gdzie ja nakręcę cyrkonie? By się Paweł przystrzygł. Jakoś stylówę zrobił jej na Wielkanoc.